Ale broń jak dłuższa.
Wiem. Ale mi heady siadły, ja pierdolę.
Może być na bombie, ale to sprawdzam. Był na bombie, prawda?
O!
Wiem, że nie jestem w punkcie, ale...
Zabiłem go flashem! Gdzie jest outside? What?
Nice.
Ale chyba przez Tarkowa.
W rezorcie.
Ten ma chyba jakiegoś... Co?
Co?
Tar...
Jednego zabiłem. A już nie żyją.
Probably help.
На, блядь, жри,
Nie.
O! Kamizelka tu. You spin me right round, baby, right round. Da, ra, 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 ra.
Pobijałem, pobijani są. Co?
Chodź.
I tam tego kłada. Tam kład stał.
Masz to weź sobie, nie wiem, czy też masz.
Podłoży jak